Cześć, z tej strony dowgirt, a to jest kolejny czterdziesty odcinek z plemion na moim kanale. No i wreszcie mogliście się go doczekać. Ponad półtora miesiąca e, czasu nie było tego odcinka. Z różnych powodów, ale najważniejsze, że już jest i mogę wam przedstawić e, najważniejsze zmiany, jakie się stały. Więc tak, w poprzednim odcinku, trzydziestym dziewiątym, był to odcinek z okazji pięciu milionów punktów i miałem dokładnie tam pięć milionów dwieście tysięcy. Teraz minął e, miesiąc i chyba siedemnaście czy osiemnaście dni od ostatniego odcinka i przybyło milion sto tysięcy punktów na moim koncie. Co prawda ranking e, spadł o trzy pozycje, no ale to dlatego, że jest bardzo wyrównana walka um, na tym poziomie już i każdy walczy o jak najlepszą lokatę. Dlatego ten ranking jakby stoi w miejscu, ale z drugiej strony naprawdę e, powiększam, powiększam sobie bardzo przewagę nad pozostałymi graczami, e, którzy są z tyłu. Tak, e, wiosek jest sześćset siedemdziesiąt cztery, to jest bardzo, bardzo duża liczba wiosek, jak możecie zobaczyć już po rozwinięciu, patrzcie, jak to przewijam, jest naprawdę masakra z tym wszystkim. No ale dobra, słuchajcie, no to przedstawiłem wam to. Teraz można przedstawić ranking agresora, setne miejsce, tak? E, poprawiony został ten ranking e, poprzez dwie czy trzy akcje plemienne przez ten czas. E, bardzo do przodu poszło. Jako obrońca oczywiście stoję w miejscu i właśnie zauważyłem wczoraj ciekawą rzecz, że dodali trzecią zakładkę jako wspierający. Tego nigdy nie widziałem. I pierwszy raz wczoraj patrzę, wchodzę na plemiona i patrzę, jest nowa, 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 nowa zakładka taka, jako wspierający, tak? I tutaj pięćset jednostek u jakiegoś mojego sojusznika ostatnio padło i się to zaliczyło. Bardzo ciekawa sprawa, według mnie już to powinni dawno dodać, bo ja nigdy nie wiedziałem, gdzie to się nalicza, czy to się w ogóle nalicza, a teraz będzie to wszystko tutaj pokazane, jak nasze wsparcie ginie gdzieś, no nie? A, no dobra. Przy okazji, po drodze było jakieś a, takie wydarzenie ciekawe było z... jakiś taki event, nie pamiętam jaki, ale średnio brałem w nim udział. Um, ja nie wiem, coś tam może dostałem z tego eventu, już nawet nie pamiętam, co tam na nim było. Chyba trzeba było wysyłać swoich rycerzy po jakieś godła i tych godła trzeba było zbierać i na koniec dnia, czy tam po dwudziestu czterech godzinach, jak się miało dużo godeł, to się dostawało dużo jakichś tam kryształów i je się wymieniało na nagrody. Takie coś było. Ale mi się nie chciało na to czasu marnować i tak dalej, więc tak to wygląda.
E, dobra, co, za, o, co do odznaczeń. Mm, no to dziennych nic nie zdobyłem, no ale przechodząc dalej. E, oczywiście dziesięć tysięcy murów przekroczonych, um, dwadzieścia siedem milionów przywódca, z tych ciekawszych, tak, podbij wie, łącznie tysiąc pięćset wiosek, to już się zbliżam do tysiąca. Tak samo do pokonania pięciuset szlachciców w bitwie. E, demolka to tam wiecie, to powoli idzie. O, i dwieście pięćdziesiąt wrogich armii, już dobijamy do tysiąca tak samo, więc jest spoko. Tylko czy ja tu wszystko miałem od początku, czy jakieś nowe odznaczenia doszły? A, dobrze, doszło odznaczenie Towarzysz Broni, że jestem w tym samym plemieniu trzysta sześćdziesiąt dni. No to to mi się udało osiągnąć bez wychodzenia z plemienia przez rok. E, bym miał to na pewno wcześniej, ale no, jak, jak mówiłem już kiedyś, ja wychodziłem z plemienia i tak to wyszło. Dobra, e, tutaj Krezus już pięciokrotnie przekroczona liczba pięćdziesięciu tysięcy monet. A architekt. E, miałem wątpliwości, czy osiągnę sto tysięcy, a teraz myślę, że jak będę dalej tak samo się rozwijał, to myślę, że to sto tysięcy jednak dobiję. Em, bo już jest jedna trzecia, no to już jest rzeczywiście jakaś tam liczba. E, no i tak. To do tego eventu, to właśnie te klejnoty, tak? Nie kryształy, tylko klejnoty jakieś się tam zbierało. Osobiście tego nie robiłem prawie. No i tak to wygląda. No i statystyki. Um, tak, tutaj miałem jakąś tam akcję. Znaczy, to nie była tak duża akcja jak ta sprzed dwóch tygodni, gdzie pokonałem sporo jednostek. Zaraz zobaczymy. A, tak, tak wygląda moje wybijanie monet. Tyle nic czasu i tutaj nagle jest wybijanie monet sześćset milionów. A surowców, no to idzie. Dobra. Mm. Co ja miałem teraz zobaczyć? Dzienne. Dobra, dzienne i wchodzimy w dzienne. Tak, jednostki pokonane w ataku. Jestem na pięćdziesiątym siódmym miejscu, czyli wyżej, wyżej niż mój ranking. Mm, w pokonanych jednostek, jednostkach w ciągu jednego dnia. Tak. czterysta sześćdziesiąt dwa tysiące. A, dobra, to już było miesiąc temu. Miesiąc temu była ta akcja i władowałem wszystkie ofy, tam nie wiem, ponad sto pięćdziesiąt i wszystkie sto pięćdziesiąt trafiły na wojsko i naprawdę nieźle się porozbijało wojsko przeciwnika, a ja przy okazji kilka milionów agresora zdobyłem i tak to wygląda. A tutaj na przedzie jest bez zmian od dawna, chociaż tu patrzę, wczorajsza akcja też dużo zrobiła, bo tutaj dziura wbił, e, Mimi tutaj wbił, bo już także patrzę, że... O, tutaj Kreduś, Gołąbek. Ja dostałem także cele na wioski, tak samo jak oni, tylko że ja trafiłem na jakieś wioski praktycznie, które były puste i ja sto kilkadziesiąt tysięcy sobie nabiłem. No ale dobra. Mm.
Przejdźmy już ogólnie do rankingu ogólnego, czyli plemion, bo tutaj jest parę zmian, znaczy parę zmian, w sumie jedna zmiana. Eee, to już się stało też miesiąc temu, no ale tak jak nie nagrywałem długo, to muszę teraz tłumaczyć. Eee, były plemiona, jak się nie mylę, teraz żeby się nie pomylić, Asy, Blood i, i Kod, tak. Creators of Destiny, tak to się było. Tak. I one, to były plemiona, które były w jednym sojuszu, tak można to nazwać, jeden sojusz, duży sojusz. I właśnie ja nie rozumiałem, dlaczego oni się już wcześniej nie połączyli, to zrobili po prostu plemię A B C, jakby to powiedzieć, pierwsze litery każdego e, z plemion i pierwsze wyrazy w nazwie plemienia każdego z plemion, tak? No i się połączyli. No według mnie to jest zdecydowanie dobre posunięcie, bo po co na trzy plemiona grać, jak można na jedno. E, trzy plemiona i tutaj jest ich drugi człon. No i ogólnie nas przegonili, ale tutaj nie ma się co dziwić, bo jednak złączenie trzech plemion wiadomo, że skutkuje tym, że my spadamy na drugie miejsce. Chociaż ta przewaga wiadomo nie jest jakaś wielka, ale my jesteśmy oczywiście w sojuszu, więc e, mam nadzieję, że my ten świat e, skończymy wszyscy wspólnie razem i nie będzie to miało na nic wpływu. E, dobra, to czyli z plemion macie wszystko, oczywiście Łap R, z którymi mamy wojnę, i las, to już wiecie, to już jest przegrana. E, ranking globalny. W jedenaście, bardzo dużo pytań od niego było, kiedy odcinek, więc już jest odcinek, bo chciał się pewnie pochwalić przewagą znowu, którą zrobił, zaczął grać, przejmować wioski. Tak jest. O, spadł w agresorze na drugie miejsce, to, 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 to nie może tak być, słuchaj. To do ciebie apel, żebyś wbił na pierwsze miejsce, bo tak być nie może. Musisz być na pierwszym miejscu w agresorze, ja chcę w kolejnym odcinku tu pierwsze miejsce widzieć. Mm. No cóż, tak to wygląda, już dziewięć osób przekroczyło ten milion, znaczy dziesięć milionów punktów, tą granicę. E, tak to wygląda. E, dominacja nad e, światem. My mamy trzydzieści jeden procent, dlatego że my mamy liczbę punktów ogólną plemienia większą, bo my mamy więcej członków. Tak to wygląda. E, razem z członem Night mamy trzydzieści sześć i cztery procent, a oni mają trzydzieści sześć, trzydzieści siedem i cztery. Czyli praktycznie tak samo, jakby to złączyć, wygraliśmy świat. Tylko niestety sto pięćdziesiąt osób nie zmieści się w jednym plemieniu. Ach, tak to wygląda. No. Pokonani przeciwnicy plemię. Oczywiście na pierwszym miejscu my, ale to też duży wpływ na to, na którym miejscu jako pokonani przeciwnicy jako agresor i obrońca jesteśmy, ma wpływ to, że nasze plemię istnieje od początku świata.
A inne nie. My jesteśmy praktycznie teraz jedynym plemieniem, które od początku świata istnieje i dotrwało do teraz, bo inne plemiona to są już takie łączenie innych plemion ze sobą i tak dalej, i tak dalej, a my tak, jak, tak jakby od początku. No i tak to wszystko wygląda. Pokonani przeciwnicy. Mimi, a dobra, Mimi przegonił. Myślałem, że ktoś z przeciwników. A to dobra, to top trzy jest nasze, ale, ale i tak W jedenaście postarać się prosi, prosimy. A, jako obrońca to ja się tu nie liczę, tu oczywiście przeciwnicy, tutaj w ogóle masakra, pięćset dwadzieścia dwa miliony i chaos. I jako wspierający, właśnie nowa zakładka, super, według mnie to powinni już dodać lata temu. I patrzcie, właśnie, i tutaj można dużo zauważyć, mm, jakichś rzeczy. Nie, bo patrzcie, bo zawsze jak było, zawsze było tak, że ludzie przyjmują darmówki, mówi, mówi się na nich, że to są darmówkarze, tak? Na zapleczach mają dziesięć milionów punktów i wszystko to darmówki. Ale tak naprawdę mało kto wie, że takie osoby wysyłają najwięcej defa z całego plemienia na front. To tak na ogół się dzieje, że te dziesięć milionów punktów, czyli tysiąc wiosek, to jest jakieś osiemset wiosek defa na froncie. E, I tak naprawdę taka zakładka pokazuje właśnie, kto ma najba-, największy udział we współpracy plemienia, e, poprzez wsparcie mm, defem, tak? Czyli teraz to jest według mnie no świetna zakładka. No można zobaczyć e, naprawdę dobre statystyki u graczy. Oczywiście już nasi gracze tu nie mają się czym pochwalić, bo my nie mamy się, nie, my nie mamy co bronić, tylko przeciwnicy. Ale tak jak mówiłem, można dostrzec graczy, których na ogół nie widzimy, którzy żyją tam gdzieś skromnie na obrzeżach, ale tak naprawdę to oni głównie bronią wiosek na frontach. No i tak to wygląda podsumowanie wszystkiego. sześćset milionów i Kelos rozwalił wszystko. No bardzo dobry zawodnik. No ale niestety no... No co, co może zrobić? Nawet najlepsi gracze nie mają szans przeciwko takiej dużej liczbie osób jak, jak nasze plemię przykładowo. A naprawdę e, chciałbym powiedzieć o lastach, że naprawdę się dobrze bronili, ale no dwie akcje przeprowadzone przez ponad stu członków plemienia, no, no niestety. Nic to nie zmienia. A, ktoś mnie zaprasza e, na różne światy. Nie wiem, nie, na razie nie będę grał, na razie chcę ten świat skończyć. I wtedy pomyślimy sobie, może przerwę zrobię, a później znowu wrócę do plemion. Tak, dobra, sobie zapisałem, co miałem mówić. Dobra, teraz mapa. Tak, mapa. Dobra. To tutaj był, jestem ja. Zawsze tutaj, to jest centrum moje. I widzicie Tak mniej więcej jak tu przesuwam tym kursorem. O tak o, tu był front. O tak o był front. O tak o. I patrzcie, przebiliśmy się totalnie z każdej strony. Już o ta dziura, to tutaj już w ogóle nie ma dziury. To była taka ogromna dziura na kontynent, na pół kontynentu może, tak? Tu już nic nie ma, tu już z tego nic praktycznie nie zostało. Wszędzie został przyjęty front. E, tutaj oznaczyłem sobie jednego gracza z Lach, z Lach, tak? I on był na froncie. Ja pamiętam, że ono tutaj byli nasi niebiescy, a tutaj nad nim byli czerwoni. I tak się przesunął front, tak? Czyli tutaj wszędzie niebiescy są. Z każdej strony poszło to do przodu. Tak jakby to powiedzieć, ja ostatnio tutaj wioski przejmowałem, tak? Tutaj przejmowałem wioski. Dobra, najpierw przejmowałem tutaj. Tu był front. Później tutaj. A teraz patrzcie, front się już przesunął tutaj. Bardzo, bardzo dużo osób, na przykład Siwy się posa- poszerzał i tam inni, inni gracze. No i tak to wygląda. Dobra, to jest mapa ogólna. Jak <laughs> można to zinterpretować? Można zinterpretować, że front był, patrzcie, jak kursorem przesuwam. To front był... E, tu był taki Pac-Man. Tu był taki Pac-Man, tu była otwarta buźka. Nawet taka duża buźka i tutaj byliśmy my, tak? Z dwóch stron. Tu sojusznicy, a tu my. I ten Pac-Man tak zjadł wszystko i jeszcze już tutaj to dalej wylazło coraz dalej. A, właśnie, dla porównania sobie walnę z innego odcinka mapkę. O, tak wygląda mapka, patrzcie, to jest jeszcze duże, to jest duży obszar, który oni tutaj mają. I teraz spójrzmy, wróćmy tutaj i to jest już, jest już malutki obszar. I to już właściwie się zrobiła taka, taka dziura. Z tych wszystkich takich dziur zrobiła się jedna taka duża dziura, która wsiąknie, nie wiem, w ciągu miesiąca. Myślę, że w miesiąc czasu już tego nie będzie wszystkiego. Maksymalnie miesiąc daje i tu będzie niebiesko. No i zostanie może o tyle, o taki fragment e, czerwonego. Więc tak wygląda wojna, no totalnie już przeciwnicy się poddali, ale no cóż, no cóż mogli zrobić, tak? E, pewnie jak też byłbym gdzieś tam na ich miejscu, też bym już nie, nie grał, bo naprawdę ja wiem, jak morale spadają, jak się przegrywa wojnę i ludzie kończą grę, to jest po prostu, no nie ma sił na to. No oczywiście tutaj Ironhide już został też zjechany, tutaj przyjmuję mu wioski, inni też przyjmują. Właśnie ja tutaj parę wiosek się przybiłem z wioskami, taki froncik. Tak to wygląda, tutaj pomagam przyjmować te wioski. Przy okazji e, tutaj barbki przyjmuję, kolejne kolonie mi się tworzą pod defa, tylko nie wiem po co mi teraz def, ale ogólnie e, przyjmuję te barbki na zapleczach, bo był okres, że nie było kogo przyjmować trochę. A tutaj też jakieś tam darmy są, czarny murzyn też go przyjmuję. Dobra.
Hmm, tak patrzę, co ja tu miałem zmienić, e, co miałem jeszcze powiedzieć. Bo tutaj z mapy świata wszystko pokazane. Hmm. Wiecie co, no, no słuchajcie, no łatwo idzie na, no łatwo idzie, bardzo łatwo. Już się nie bronią przeciwnicy. Lasty, no nie wypał z tymi lastami, bo oni chcieli tak w dziewięć osób tam coś zrobić. E, gadałem z nimi, powiedzieli, że jedynym ratunkiem byłoby to, gdyby jedno z plemion przygarnęło ich, tak? Mm, do siebie, wtedy oni byliby uratowani, no ale niestety e, kiedyś była wcześniej okazja, mogli do nas przychodzić, woleli walczyć, więc tak to zostało, że nikogo nie przejmuje, nie przyjmujemy do siebie, gramy fair play, nie przyjmujemy wrogów, tak? Właśnie tak to wygląda. Mm, bo tutaj wojny, wojny, wojny. Właśnie, miałem to pokazać. Eee, statystyki wojen. Tak to wygląda. Już czwarty miesiąc ponad. Codziennie totalna dominacja. Tutaj A B C dość dużo przyjmuje wiosek, ale ogólnie w rankingu przejęć to my mamy dwa razy więcej prawie. Bo jakby to powiedzieć, e, on, u nich przyjmuje określona, określona liczba graczy, którzy są na froncie, tak? Czyli oni. A u nas przyjmuje bardzo dużo innych osób. Przecież nie wiem, jak tu cztery tysiące z tego wychodzi, szczerze mówiąc. Dobra, no może dobra, z cztery wyjdzie jednak. No. U nas po prostu więcej osób ma możliwość ak- udziału w akcjach, o tak powiem, niż u nich. No. I tutaj jeszcze Last Hope. No, to też, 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 też. O. Jak widać, zostali już pokonani. I punkty wojenne gracza ogólnie jako plemię od początku wszystkich wojen ja zajmuję miejsce dwudzieste drugie, sto siedemdziesiąt pięć do czterdziestu jeden. Ersinio pierwszy, Dziura drugi, Stepek trzeci. Tak to wygląda. E, co się stało? Czemu pięć ataków? A, W jedenaście. Ja nie wiem, nie ogarniam, jak można grać na jednym, na jednym świecie, nie wiem, półtora roku e, i cały czas farmić. Ja już nie farmię od, nie wiem, od pół roku ponad, nie wysłałem nic na farmy, a on cały czas farmi. Ja nie ogarniam, jak tak można. Ale tak jest. Tak jest i tego nie zmienisz. Nie no, dla oznaczeń można to robić, tak? Ale patrzcie, cały czas rabuś sto milionów, tak? Ehm, dziennie osiemnaście tysięcy wiosek ktoś, ktoś wysyła osiemnaście tysięcy ataków, że też komuś się chce, no nie wiem, naprawdę. Ale no tak to ogólnie e, wygląda. No właśnie, ranking sześćdziesiąty pierwszy. Jeszcze możemy sobie wejść w akta gracza.
No i tak tutaj przyjmuję darmy, jakichś tam przeciwników, tam wcześniej przeciwników przejmowałem. Chyba, chyba przeciwników, a nie, chyba same darmy przejmuję. Nie, dobra, coś przejmowałem tutaj z lasów, o, Sierra i tak dalej. No właśnie, i na koniec jeszcze wam pokażę moje flagi. E, tak to wygląda z flagami. Już widzicie. I teraz przydzielenie flag jeszcze. E, przydzielenie flag wygląda o tak. No już bardzo dużo jest tego przydzielonego. I tak sobie pomyślałem, że jak skończy się ten świat, to wszystkie flagi, które już mi się skumulują, co już nie będą przydzielone, można tak powiedzieć, to wszystkie te flagi zmaksuję i zobaczymy, do którego poziomu dojdziemy. Czuję, że ósmy poziom, czyli fioletowych flag będę miał e, kilka. Czarnej raczej nie będę miał żadnej, ale fioletowych kilka będę miał. I zmaksuję je sobie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra. Eee, to chyba będę kończył ten odcinek. Eee, teraz wiecie co, zbliżają się już takie woln- bardziej wolne dni wakacyjne, więc e, nie będzie na pewno takich przerw. Eee, zobaczymy, co ja tam będę działał, więc na pewno będzie trochę częściej coś na YouTubie. Więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się i cześć!